Można byłoby powiedzieć, że dzisiejszy tytuł jest trochę clickbaitowy, ale z drugiej strony w sumie wcale nie jest. Dlatego, że tak naprawdę bardzo często zdarza się tak, że szukamy jakichś niezwykle skomplikowanych systemów, niezwykle skomplikowanych rozwiązań, a okazuje się, że prostota jest bardzo często zwyczajnie najlepszym rozwiązaniem. I bardzo podobnie jest, jeśli chodzi o pewien nawyk, o którym chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć, który wdrożyłem i do swojej nauki języków, i do swojej pracy, i do swojego życia już jakiś czas temu. I chciałbym się dzisiaj nim z Wami podzielić. Otóż napisano na ten temat bardzo dużo książek, zrobiono na ten temat bardzo dużo badań naukowych i ogólnie bardzo dużo ludzi zajmowało się tym tematem w bardzo, z bardzo wielu różnych stron. Chodzi mianowicie o wykonywanie najważniejszych zadań jako pierwszej rzeczy w ciągu dnia. Oczywiście po tym, jak umyjemy się, tam umyjemy zęby, ubierzemy się, często nawet zjemy śniadanie, choć niektórzy wolą przed śniadaniem, żeby po prostu jako do pierwszej rzeczy danego dnia usiąść do tego, co jest dla nas najważniejsze w danym momencie naszego życia, w danym kwartale, w danym miesiącu, w danym roku. Jeśli w danym momencie jest to nauka języka, no to jest to wtedy czas na naukę języka. Jeśli jest to zadbanie o swoje ciało, no to może jest to wówczas trening, czy pójście pobiegać, czy przygotowanie posiłków, które są odpowiednio zdrowe na dalszą część dnia lub kolejnych kilka dni, jeśli wiemy, że będziemy mieli mniej czasu. Tudzież jeśli chodzi o pracę, jeśli piszemy książkę, no to będzie to oczywiście napisanie jakiegoś fragmentu rozdziału tej książki. Jeśli aktualnie pracujemy nad badaniem naukowym, może będzie to jakiś research. Jeśli aktualnie uczymy się do sprawdzianu, jest to nasza najważniejsza rzecz, no to wówczas będzie to na przykład tura takiej nauki w skupieniu. I powiem Wam szczerze, że ja osobiście żałuję, że y, czytałem te wszystkie książki na temat tego, że to działa, jak to działa i dlaczego to działa, bo wychodzi na to, że dużo lepiej byłoby, gdybym po prostu zaczął tak robić od samego początku już wiele, wiele lat temu. I tak naprawdę nagrywając to już robię to przez ładnych co najmniej pięć lat, stosuję to i pomogło mi to zarówno w nauce języków, jak i w prowadzeniu firmy, jak i w takim po prostu czuciem się dobrze z samym sobą, dlatego że to trochę działa na takiej zasadzie, że jeśli wygrywamy poranek, oczywiście w dużym cudzysłowie ten, to wygranie tego poranka, natomiast jeśli wygrywamy poranek, to w pewnym sensie wygrywamy cały dzień. <laughs> Oczywiście cokolwiek znaczy wygrywanie w takim kontekście. Ale wiecie, o co chodzi, no po prostu wygrywanie w sensie robienie progresu w najważniejszej dla nas aktualnie rzeczy i czucie się z samymi sobą dobrze. Napisano o tym mnóstwo książek. Filozofowie w czasach starożytnych, w starożytnej Grecji, w Rzymie dochodzili do identycznego wniosku po godzinach rozmyślań, debat i, e, i rozważań, więc Ja bym proponował Wam po prostu to robić, przetestować i sprawdzić, czy u Was zadziała tak samo dobrze jak u mnie. Nasza energia im dalej w dzień, tym bardziej, nawet tym, im dalej w tydzień, tym bardziej się wyczerpuje. W związku z tym naprawdę nie warto przeznaczać tych pierwszych cudownych godzin każdego dnia na coś, na coś innego, na coś, co nie jest dla nas tą najważniejszą rzeczą. Tym bardziej, że w pewnym sensie oszczędzimy wtedy czas, ponieważ jeśli zrobimy tę najważniejszą dla nas rzecz, nie mówię żadnych konkretów, bo dla każdego z nas, dla każdej z nas to będzie coś innego, jeśli zrobimy to na samym początku dnia, to wówczas okaże się, że tak naprawdę zaoszczędziliśmy czas w tym sensie, że, zaję- że zrobienie tego zajęło nam na przykład sześćdziesiąt minut, a zrobienie tego samego z trochę bardziej zmęczonym umysłem zajęłoby nam sto dwadzieścia minut. Może się więc okazać, że to, co zrobimy jako pierwsze po przebudzeniu i po zajęciu się sobą takiej porannej rutynie, będzie po prostu dwa razy bardziej wartościowe niż gdybyśmy zrobili tę samą rzecz później, tym bardziej w przypadku jakiego, jakiegokolwiek rodzaju pracy kreatywnej, gdzie czasem jeśli robimy to w bardzo zmęczonym stanie umysłu, to okazuje się, że ta praca jest tak złej jakości, że następnego dnia musimy zacząć od poprawiania tego, co zrobiliśmy dzień wcześniej. I teraz możecie sobie pomyśleć, no dobra Patryk, tobie jest łatwo gadać, bo masz, pracujesz nad swoim, masz w tym sensie komfort, że możesz zarządzać, że tak to ujmę, swoim dniem, natomiast może ja, mówię w perspektywie ciebie, może ja tak nie mam, może mam rano dzieci do zajęcia się nimi, może potrzebuję zrobić sto tysięcy różnych rzeczy, przy których nie mogę się zająć sobą. Otóż wydaje mi się, że nie da się oczywiście tego odwzorować zawsze w stu procentach, ale warto mieć taką intencję, żeby choć trochę zastanowić się, czy mogę odzyskać ten poranek dla siebie. Nawet nie tyle poranek, co pierwsze godziny w ciągu dnia, dlatego że może się po prostu okazać, że nie wiem, u mnie na przykład to wyszło, że im e, jestem starszy, tym trochę wcześniej chodzę spać i tym bardziej korzystam z tych godzin porannych, czego kiedyś nie byłem w stanie robić, kiedy wstawałem później. Ale to jest oczywiście nie zawsze łatwe do zrobienia i czasem chodzi po prostu o to, że mamy za mało tego czasu, nawet jeśli, nawet jeśli wstaniemy wcześniej, czy nawet jeśli pójdziemy spać później, tego czasu i tak może brakować, więc oczywiście w takiej sytuacji no, warto po prostu przemyśleć, czy aby na pewno wszystko, co robimy do tej pory, czy to są nasze priorytety, czy może właśnie jeśli ten priorytet wrzucimy na początek, to ten czas się zwolni właśnie w tym sensie, że usiądziemy ze świeżym umysłem, zrobimy coś w godzinę, co inaczej mogłoby nam zająć dwie czy nawet kilka godzin i będziemy mieli ten progres codziennie za sobą. Ja na przykład łączę to z takim nawykiem, który wdrożyłem już około dwa lata temu i trzymam się go bardzo, bardzo silnie, że praktycznie nie ma dni, kiedy przed kiedy w tej pierwszej części dnia wszedłbym na jakiekolwiek medium społecznościowe, czyli pierwsza część dnia jest takim świętym czasem dla mnie, dla mojej pracy w skupieniu, czy też dla mojej nauki w skupieniu. Jeśli na przykład dla Ciebie teraz nauka języka jest najważniejsza, no to bo na przykład wyprowadzasz się do innego kraju, potrzebujesz zacząć się porozumiewać, to może tak będzie w Twoim przypadku, natomiast po prostu staram się, żeby w tej pierwszej części dnia nie trafiły do mnie żadne bodźce zewnętrzne, na tej zasadzie, że najpierw ja mam dać coś z siebie w pracy kreatywnej, a dopiero później przyjmować jakieś bodźce również edukacyjne.
Tu oczywiście mówię o sobie i mojej pracy kreatywnej. Sytuacja wyglądałaby inaczej, gdyby danego dnia tą główną rzeczą było coś edukacyjnego.
Po prostu nie chcę się zajmować czyimś życiem, zanim nie zajmę się swoim życiem i o dziwo wcale nic mnie nie ominęło. Zauważyłem, kiedy wybuchła wojna, zauważyłem, kiedy podnieśli stopy procentowe, wiem, kiedy będzie halving bitcoina i dużo różnych innych rzeczy też, kiedy Polska wygrała z Walią po rzutach karnych, też zauważyłem, nawet się dowiedziałem, że będzie mecz i żadnych wyborów również nie przegapiłem. Nawet nie przegapiłem tego, że muszę zagłosować i tego, tego, że pada śnieg, w sumie też nie przegapiłem przez całą zimę, mimo że padał rzadko. Innymi słowy, nic co ważne mnie nie ominęło, e, i, ale o tym, e, z jakich źródeł korzystam, jeśli nie z mediów społecznościowych, bo w tej drugiej części dnia też praktycznie do nich nie zaglądam, o tym porozmawiam może innym razem. Natomiast teraz chciałbym Cię zachęcić właśnie do tego, mm, miałbym taki apel do nas wszystkich, abyśmy po prostu spróbowali odzyskać e, tę pierwszą część dnia, abyśmy spróbowali zadbać o ten najważniejszy, najcenniejszy dla naszych umysłów czas, kiedy te umysły są świeże, kiedy są wypoczęte, aby mogły dawać od siebie światu jak najlepszą wersję siebie. Podsumowując, kilka lat temu w moim życiu olbrzymią różnicę zrobiło to, kiedy oprócz tego, że przeczytałem wszystkie książki, dlaczego to działa, przeczytałem wszystkie badania, dlaczego to działa, studiowałem psychologię i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, to po prostu się do tego zacząłem stosować i rzeczywiście pierwsze godziny dnia traktować jako święty czas dla mnie, dla mojego umysłu, dla mojej przede wszystkim kreatywnej pracy oraz nauki. Ponadto łączę to z nawykiem takim, że w pierwszej części dnia nigdy, przenigdy nie sprawdzam mediów społecznościowych, aby nie zajmować się życiem innych osób, zanim zajmę się swoim życiem i aby nie zajmować Wam już więcej czasu, Tobie już więcej czasu, to po prostu dziękuję, tyle, do zobaczenia następnym razem. Cześć!